Małżeństwo z większym stażem, tam jakieś 50 coś lat, no i <clears throat> mąż umarł, a potem umarła żona. No i do świętego Piotra mówi, żeby poszukał męża. Szuka, szuka, nie ma. Ale na pewno jest, bo ja go znam, bo on był bardzo dobrym człowiekiem.
No.
No, szuka, szuka, nie ma. Ona, niemożliwe. Byłam z nim 50 lat po ślubie i to, a 50 lat to w gronie męczenników, to muszę gdzie indziej szukać. Mówię.
Przepraszam, przewróciłem się.
<laughs> To się wytnie, tak? Bardzo dobrze. Jak dawniej w komunizmie u Laskowika, to się wytnie, a
No, w komunizmie będziemy robili to wszystko. Rozrywkę zapewniam. Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, zawsze jest kameralnie, zawsze, no witam, bardzo się cieszę dzisiaj, że Państwo do nas przyjechali. Pan profesor, pan polski poseł do Parlamentu Europejskiego, nauczyłem się.
trzech kadencji w latach 2004-19 i moja żona Anna, również z Lublina.
I pani,
Dziękujemy bardzo za zaproszenie.
no,
Kolejne jest tu niezmiernie miło.
tu jest tak zawsze kameralnie, a ja zawsze muszę na początku powiedzieć, że bardzo dziękuję żonie i panu, że Państwo jesteście u nas w naszych skromnych progach. Bardzo dziękuję za to, że decydujecie się na to, żeby ludziom opowiadać, jak jest w rzeczywistości w tej chwili. Że szukacie prawdy, że chcecie przekazać informacje, które posiadacie, bo jak spotykam się ludźmi w księgarni, to powiem Państwu, że jestem często załamany ze względu na niewiedzę, jaka dominuje. Ta niewiedza jest skutkiem oczywiście mediów i tak dalej. Proszę Państwa, dzisiejsze spotkanie, zachęcam Państwa, jeszcze możecie zdążyć, tam do góry nie ma takiego tłumu pełnego. Ludzie tam w tej chwili dopiero dochodzą, za chwilę będzie jeszcze więcej, ale spotkanie na żywo jest zawsze ciekawsze niż spotkanie takie, które odbywa się przez internet. Ja pana profesora ciągle oglądam, inspiruje mnie ciągle i powiem, że bardzo mi się podobają te pana wystąpienia, te syntezy, których pan dokonuje, te analizy, które pan czyni, one oświecają mój umysł. Ja jestem taki, żyłem przez 40 lat w takim kloszu, który nazywa się antyczną myślą filozoficzną i w związku z tym ten klosz był taki szczelny, że w momencie, kiedy przedostała się do niego cień rzeczywistości, ona jest trudna. Proszę pana, oglądałem ostatni wywiad pana z Piotrem Szlachtowiczem i teraz chciałbym sobie pozwolić na taką małą konsekwencję przemyśleń, które stanowiły podstawę, to spotkanie stanowiło podstawę. Pan powiedział, że przez 15 lat zachował pan w Parlamencie Europejskim taką rzecz, że nie radził pan nikomu, co mają robić.
Poza jedną.
Poza jedną?
Jedną radę, tylko miałem jedną, tak mówiłem, tak.
Tak? Tak, tak. To może niczemu się nie dziwić.
Niczemu się nie dziwić. To jest jedyna rada, którą dawałem.
I ja tak się zastanawiałem nad tym, że ludzie się niczemu nie dziwią, ale przecież zdziwienie jest tym podstawowym elementem, który wyzwala człowieka do myślenia i zdziwienie daje możliwość to, co nazywa się wątpieniem i tak dalej, i tak dalej. To jest taki element, który no, związany jest tam może z takimi moimi przemyśleniami. A dzisiaj chciałem pana trochę zaskoczyć przed tym naszym spotkaniem i zapytać pana o taką rzecz. Ma pan możliwość udzielenia rad trzem osobom. No i można się spodziewać, że te osoby wykorzystają te rady i dostosują się do nich. Wirtualnie zupełnie. Ale wejdziemy w politykę, na realnie. Co by pan doradził dzisiejszemu prezydentowi Polski?
Niczego bym nie doradził, gdyż z punktu widzenia formalnego nie mamy prezydenta. Został wybrany niezgodnie z konstytucją, z artykułem 128 ust. 2. Wobec tego nie ma prezydenta, nie ma komu doradzać. Co więcej, będzie trudno doradzić następnemu prezydentowi, gdyż konstytucja stanowi, przywołany artykuł, że marszałek Sejmu wyznacza termin wyborów prezydenta nie wcześniej niż 100 dni, nie później niż 75 dni przed upływem kadencji prezydenta. A skoro nie mamy prezydenta, to nie można wyznaczyć, bo nie ma tej daty, tak?
No to nie można.
Więc przykro mi.
Ja się przyznaję, głupie pytania zadaję, ale w tym momencie, jeżeli byłoby to możliwe, to ja też odpowiem, jeśli pan pozwoli na to pytanie.
Także
No więc ja bym doradził prezydentowi, żeby natychmiast rozwiązał parlament, jeżeli byłoby to w jego gestii. Idziemy dalej? Możemy jeszcze dwie?
tak, a ja jeszcze może dodam taki Zwischenruf, bo byłem zapytany przez pana Mularczyka, obecnego europosła, który starał się być szefem spraw zagranicznych i byłem w Realu 24 i mnie zapytano, co by pan zrobił w tamtym czasie, gdyby został pan dzisiaj ministrem spraw zagranicznych? Więc odpowiedziałem, natychmiast podałbym się do dymisji.
O. Ojej, mam nadzieję, że następne będzie pytanie trudniejsze. Co by pan doradził aktualnie sprawującemu władzę w Polsce premierowi? Tak na poważnie zupełnie, gdyby pan miał doradzić. Ja też mam pomysł własny na to.
Czy doradziłbym mu, żeby jak najszybciej podał się do dymisji, rozpisał nowe wybory.
To samo, co ja mam w swojej głowie. <laughs> To samo, proszę pana.
No,
To samo. No to jeszcze trudniejsza rzecz. Jeszcze trudniejsza.
choć nikomu nie radzę, ale tu dla dobra Polaków odstąpię od swojej zasady.
Proszę Państwa, te nasze spotkania są na żywo i nie ograniczamy się tutaj do poglądów tylko poprawnych. To trzecie pytanie może na trudniejsze, bo ono wchodzi właściwie w takie rzeczy, które nie chciałbym, żeby to czemukolwiek zaszkodziło, ale zadam to pytanie. Co by pan doradził panu Mentzenowi?
Jeśli by mnie o to zapytał, to bym doradził, a że jesteśmy umówieni na kawę, bo się raz spotkaliśmy osobiście w życiu, jesteśmy umówieni na kawę, no to jak się spotkamy, to po tej kawie odpowiem.
Tak. Tak. Nie pyta. No. Dobrze. To ja jeszcze powiem, bo jeżeli takie pytania głupie zadaję, to oczywiście mogę sobie pozwolić.
Nie ma głupich pytań.
Wiem, ale spróbuję odpowiedzieć na pytanie. Wyobraźmy sobie wirtualnie, to ja bym mu doradził taką rzecz, mianowicie, żeby zrobił wszystko, aby można było skonsolidować z powrotem tą ideę Konfederacji, włącznie z tym, żeby uznać, że jedna z osób, to znaczy on albo ta druga osoba, czyli Grzegorz Braun, bardziej nadaje się na sprawowanie funkcji. Czyli nawet przekazanie swoich możliwości, wpływów, jeżeli stwierdzi cała partia, że taka jest potrzeba dla Grzegorza Brauna. Nie, to wszystko.
Wzrok na mnie skierowany.
Nie, to wszystko. Proszę Państwa, to wszystko.
Jeszcze chcę tylko powiedzieć, że w chwili obecnej, jak rozmawiamy tutaj, to pan doktor Sławomir Mentzen jest jedynym zarejestrowanym kandydatem.
Tak.
Jest, o ile wiem, 25 komitetów już prezydenckich zarejestrowanych, 3 czekają w kolejce, więc będziemy mieli 28 kandydatów.
Ojej, ojej.
Z tego tylko jeden jest zarejestrowany i zebrał 100 tysięcy podpisów, czyli jest to pan doktor Sławomir Mentzen, więc będziemy to rozważać po tym, jak inni się zarejestrują albo się nie zarejestrują, bo już niektóre osoby do mnie dzwoniły, pisały SMS-em, żebym się spotkał na przykład z nimi, bo on startuje i chce przekazać głosy potem kandydatowi Konfederacji.
W momencie, kiedy będzie taka potrzeba.
Nawet wymieniają imię i nazwisko, ale zataję to przed państwem.
Ładnie. Nie, to na tym etapie może rzeczywiście to ładnie w momencie, kiedy te wszystkie ruchy, które mienią się być prawicowymi i rzeczywiście w swojej istocie takie są, może by wtedy powściągnęły swoje ego i poszły w kierunku jednego kandydata ostatecznie.
<laughs>
Dlaczego to panu zadałem to pytanie? Dlatego, że w Poznaniu ostatnio dzwonią do mnie ludzie, pytają, czy mamy jakieś możliwości w zorganizowaniu sali dla Grzegorza Brauna, ponieważ wiele instytucji odmawia mu spotkania, żeby można było to spotkanie w Poznaniu na dużej sali zrobić. No, mam nadzieję, nie będę zdradzał, gdzie to spotkanie będzie, bo oczywiście tamci mogą się obmyśleć, ale będzie spotkanie z Grzegorzem Braunem w najbliższą niedzielę o godzinie 19. Ale gdzie? Nie powiem. Ogromnie się cieszę, że Państwo jesteście. Tak trochę zrobiliśmy humorystycznie to na samym początku, ale za chwilę może być bardzo poważnie. Dziękuję jeszcze raz, że Państwo jesteście w Poznaniu, że jesteście w Księgarni Sursum Corda. Ona działa 20 lat. Przypomnę Państwu, którzy nas nie widzieliście, szukamy prawdy o rzeczywistości, bo jak Mackiewicz mówił, jedynie prawda jest ciekawa. Jedynie prawda jest ciekawa. Zapraszam Państwa do obejrzenia tego, zapraszam Państwa do przyjścia, jeszcze możecie zdążyć. I dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu uprzejmie.
Bardzo dziękuję. Zgadzamy się z tą sentencją, jak tu wszyscy siedzimy i serdecznie zapraszamy.